Siemanko, witajcie na kanale GiT, z wami Doman.
A co? Dzień dobry.
Zapraszamy na kolejny unboxing, prawdopodobnie unboxing kolejnego głośnika. Przekonajmy się, co jest w środku. Jak widzicie, tym razem nożownikiem został Watson. Rozpakowujemy coś znacznie mniejszego niż Partybox tysiąc, który ostatnio pojawił się na naszym kanale. Ale no właśnie, już pewnie jak widzieliście tylko ten czarny, czarny napis, to już się domyślacie, co się znalazło w tym kartoniku.
Czarny napis.
W tej paczuszce, którą otwieramy. A, weźmie tę folię. Powerful! I've got the power! Patrz, i teraz jestem w stanie podnieść to, co się tutaj znajduje. Moi drodzy.
Przypakowałeś od ostatniego razu.
Tak, przypakowałem od, od ostatniego razu, bo gdybyście sobie mogli uświadomić, ile razy nosiłem Partyboxa między dwoma piętrami, Partyboxa tysiąc, to tym razem mamy Partyboxa sto. Nawet go mogę wziąć na głowę, o tak? Oż ty nożowniku! O, nie pod żebro. Partyboxa sto?
Daj pieniądze.
Masz.
Dziękuję.
Dobra, otwieramy, otwieramy, otwieramy. Zobaczymy, co znalazło się w środku, jak wygląda zestaw Partyboxa sto. Tnij tam precyzyjnie, niczym skalpelem, chirurg podczas operacji plastycznej.
O, przycisk subskrybuj. Z dzwoneczkiem.
A może ten, zło, ten srebrny, co się od YouTube'a dostaje, nie to za sto tysięcy subskrypcji. No to jeszcze trochę nam brakuje.
To my nie dostaniemy.
To poczekaj, poczekaj, najpierw zajrzyjmy tutaj. Co tu mamy? Będę ci przekazywał.
Ka- kabloki.
Kabloki. Kablok brytyjski, kablok europejski, znaczy polski. I Partybox to instrukcja obsługi. I ekologiczny karton zabieram. Zabieraj.
Tego będzie wygodniej wyjąć, patrz, bo tu są dziurki.
Aha, o proszę ja ciebie. Dobra. Zabieramy. To jest to silicon gel, o! Mówisz wygodnie, a tu się wszystko lat. Panie, co tak? Po co taka agresja?
Strasznie agresywny opór.
Jakiś operator agresywny. Weź mu tam kosę pod żebro.
Naćpał się.
O nie!
O.
Przepraszamy. Otwieramy. Tak oto.
Patrz, ale nawet żeśmy dobrze go ustawili.
I to idealnie od razu po otwarciu. Tak oto, moi drodzy, wygląda Partybox sto.
Dziwnie się czuję po tysiącu, wiesz?
No naprawdę, ja, to jakby taki młodszy brat przyjechał. Taki zminiaturyzowany. No i czegoś mi tu brakuje. Niestety nie będzie tej kakofonii dźwięków. Od razu widać, że jest miejsce na jakiś tablet, podświetlenie bass boost, regulacja, połączenie, włącznik. Ten sam uchwyt też, ta sama kolorystyka. Tak samo zastosowany i tak samo niewygodnie się trzyma, bo tutaj ręka od razu, zobacz, nie? Tak się ten, ten ostry.
Nie.
O, poszło. To tak mi sobie, weź, bo ci wypadnie i zęby stracę. To co resztę mam.
Z tyłu też mamy miejsce na gitarę, mikrofon, jak w tysiącu.
Mhm. U S B-ki jakieś, bez bass reflex.
Bez reflux.
No tu mamy doładowankę, ale na szczęście.
Ale tu już, już taki fisting niepełny.
Już. A, ty to zakończ właśnie. Co tu się dzieje w ogóle? Co tu się dzieje?
Uuu. A, to takie na, na statywy.
Na statyw.
Takie, żeby na imprezkę zamontować. Od razu może być głośniczkiem na jakie?
Wesele.
Na jakie potańcówkie? Weź, bo mnie ten rondelek teraz wejść nie chce.
Musisz dziurkę trafić.
To nie jest łatwe. Zamykamy. No i oczywiście lewa, prawa strona to logotyp J B L i nóżki gumowe, żeby sobie go położyć. Ale warto byłoby go sparować. A ja się tym zajmę. Turydyn.
Masochiści to są.
No dobra, to co? Uruchomimy jeden z ulubionych utworów naszych widzów. Bella Ciao. <laughs>
Co pieseł?
W remiksie Claudinho Brasil. I zobaczymy, co się będzie działo. Są stroby, zobacz, na górze i na dole.
Są.
Teraz to powinniśmy tak, patrz. Tak.
Do góry.
Panie, to jest tak niesko- <laughs> jesteśmy tak nieskoordynowani. Weź sam. <laughs> Weź lepiej sam.
To musisz... Ten jest wygodny.
Ten? Jednak tak, zmieniam zdanie. Wygodnie się go trzyma nawet. Ale muszę ci powiedzieć, że tak na pierwszy rzut ucha to całkiem mi się podoba to brzmienie.
No na pewno jest przyjemniejszy z bliska, aniżeli tysiączka.
Tak, no bo J B L Partybox tysiąc to był głośnik, przy którym się nie powinno stać. Trzeba się było odsunąć na kilkanaście metrów przynajmniej. A tutaj można spokojnie sobie. Taki do domu bardziej, no.
A tyłem jeszcze do mnie.
Bella ciao, ciao, ciao.
Mojo.
dwanaście godzin może grać na baterii. Według J B L-a. My to oczywiście sprawdzimy. Co tu jeszcze ciekawego mamy? Dobra, przetestuję się.
Powinieneś ska- skakać jak ten człowiek.
Wow! Tak, nad głośnikiem jeszcze najlepiej. Słuchajcie, Partybox trzysta był trochę za duży. Partybox tysiąc był zdecydowanie za duży. A muszę przyznać, że Partybox, że Partybox sto to jest naprawdę bardzo interesująca propozycja, która spodobała się nawet Reksiowi, prawda?
A setka jest taka przyjemna.
Tak, głośnik Partybox tysiąc jest nawet w porządku.
Tej się nie boi.
Dajcie znać, co chcielibyście o tym głośniku wiedzieć. My postaramy się to sprawdzić. Może też jakieś eksperymentalne materiały przygotujemy z Partyboxem sto. Póki co dzięki, że byliście z nami. To był unboxing tegoż właśnie głośnika J B L-a Partyboxa sto. Kolejne materiały z nim już wkrótce.
Buziaczki.
Tańcz, Reksio, tańcz! Przyciszyłeś. Łap. O, starczy. O, do góry nogami go postawiłem.